Okej, ja wiem, że w tym momencie mam mega dużo SWAGu, bo mam <clears throat> te spodnie i tą bluzę w panterkę. Pod spodem nie mam nic. Ale generalnie tak, teraz przychodzi czas na szybkie ogarnianie włosy, umycie twarzy, umycie zębów. Gdybym miała kryształ, to byłby ze mnie Paris. Byłam ostatnio w Green Caffè Nero. Green Caffè Nero. Tam i tam mieli matchę. I szczerze, jak ktoś chce wziąć matchę w jakiejś sieciówce, to uważam, że w Coście jest spoko matcha. W Green Caffè Nero nikt, błagam, nie bierzcie matchy. Jest po prostu niedobra. I już wiem, dlaczego dawali za nią ostatnio dwa punkty, bo nikt jej nie chciał. W sensie ja chciałam akurat sobie spróbować po prostu matcha, ale wiadomo, o co chodzi. Mam już umytą twarz, mam już wysuszone włosy i mam moją matcha latte. I ostatnio w ogóle polubiłam właśnie matchę na ciepło. Przejdźmy do pielęgnacji. Zacznę sobie od takiego serum z witaminą C. Mierzę się ostatnio z takim poczuciem, że nie mam SWAGu. Czy ja miałam kiedykolwiek swag? Nie wiem, ale generalnie mam takie poczucie, że kiedyś miałam lepszy styl i po prostu nawet jakby spojrzeć na mnie, jak się ubierałam powiedzmy rok temu, a jak się ubieram teraz, to teraz się ubieram dużo, dużo gorzej. Generalnie ubrania w szafie mam cały czas takie same, ale ja się ubieram od niechcenia trochę. Kiedyś się ubierałam tak, że, że tu jakaś kamizeleczka taka elegancka, o tutaj teraz mi nawet wystaje stanik, że, że kiedyś... Jeju, ale to prześwituje, ja tak chciałam wyjść. Kiedyś się ubierałam tak bardziej swaggy. Kiedyś jakby bardziej mam wrażenie, że przywiązywałam wagę do swojego też wyglądu. Nie, w sumie cały czas przy-, przywiązuję wagę do wyglądu taką samą, ale kiedyś bardziej się starałam, żeby on po prostu w, w jakimś tam stopniu był, no bo jednak chodziłam elegancko ubrana do szkoły i tak dalej. A na przykład teraz z jednej strony mam wywalone, a z drugiej strony płaczę. I jakby to jest taki płacz, że płaczesz, ale w sumie nic z tym nie robisz. I dlatego ostatnio przyszło mi zamówienie z Zary i zamówiłam s-, tam sweterek, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. No i mam nadzieję, że to polepszy trochę mój swag, ale z drugiej strony ja się ubieram lepiej, a nie miałam tych ubrań, które zamówiłam. To dlaczego mi się pogorszył styl? Szczerze mówiąc, to nie wiem. Nie, mi się wydaje, że to jest po prostu kwestia starań. I generalnie tak czuję, że się we wszystkim pogorszyłam. W takim sensie, że no, cerę kiedyś miałam ładniejszą, teraz tutaj są jakieś wypryski. Czuję, że rok temu wszystko było lepsze i mimo, że było więcej stresu związanego powiedzmy z maturą, teraz się pogarszam. Cały czas się pogarszam. Chciałabym mówić o sobie pozytywnie, jak patrzę w lustro, ale jakoś nie potrafię. Jestem na jakimś takim etapie dziwnym, że kurczę płaczę cały czas. Się nie płaczę, tylko że po prostu no spłakuję do siebie trochę, że kurczę, że się nic nie dzieje i że nic ze sobą nie robię. Trochę tak jest, w sensie tak trochę się zawodzę cały czas i mnie to wkurza, tak jakby. No ale z drugiej strony co, no nic z tym nie zrobię, co nie, więc Jakby teraz po prostu nad tym pracuję. Niektórych rzeczy jakby na nowo się uczę, bo na przykład niektóre nawyki, które sobie kiedyś wypracowałam, to się odpracowały. Teraz sobie pracuję nad nimi na nowo. Przychodzę tutaj właśnie z tą myślą. Często jest tak, że po prostu czujesz, że się cofasz. A czasami trzeba zrobić jeden krok do tyłu, żeby pójść trzy do przodu. Więc jakby ja jestem na etapie cofania się, co nie oznacza, że jestem na etapie stagnacji i że nic nie robię. No jestem na takim etapie, gdzie po prostu trochę sobie jakby idę do tyłu. Czuję, że idę do tyłu, ale może właśnie idąc do tyłu idziesz do przodu. Przekonamy się za jakiś czas. Najważniejsze wydaje mi się, że jest to, że jak nawet jak czujesz, że się cofasz, to cały czas działaj. Cały czas coś rób. To, że teraz powiedzmy jest gorzej, to nie znaczy, że nagle przestajesz, nie wiem, dążyć do swoich celów. Czasami mam wrażenie, że to jest taki test, że życie cię kurczę testuje. Czy nawet jak nie widzisz progresu, to czy nadal działasz? Nadal coś tam sobie działam i zobaczymy, czy to, czy to wypali, czy to nie wypali. Zobaczymy, czy ile czasu w ogóle będzie trwał ten okres. Okres mojej złej cery, okres kurczę mojej stagnacji jakiejś, nie wiem nawet co to ma być. Mi się wydaje, że może to jest też kwestia, teraz w sumie się wszystko zmieniło, środowisko zmieniło się, szkoła. No bo jestem na studiach, zmieni się znajomi, w sensie znajomi nadal pozostali, ale to już nie jest wiadomo ta częstotliwość, jaka była. Mm, trzeba pogodzić z tym. No i co? I nie wypiłam mojej matchy. Jestem ta ja. Przychodzę sobie z moją myślą przewodnią, czyli hashtag nie poddajemy się. Nie wiem, czy to było narzekanie. Mam nadzieję, że jeżeli było, to było to takie narzekanie, um, a bardziej pr- produktywne narzekanie. Nie wiem, czy to tak można nazwać. Ponarzekasz, ale działasz dalej. I się nie przejmujesz tym, że się teraz dzieje troszeczkę gorzej. Cały czas jakby działasz. I w ogóle zauważyłam, że ludzie szczerze aż tak tego nie zauważają. Ja tego nie zauważam, jak sobie patrzę na zdjęcia i patrzę i w sumie ja nie widzę takiej różnicy. Ta różnica jest w sumie w nas. Czasami jak się cofasz, to generalnie ludzie tego aż tak nie widzą. Tylko oni widzą potem, jak ty wychodzisz z tego okresu zacofania i wychodzisz i jakby wyrasta z ciebie taki motyl. I oni dopiero wtedy to widzą. Ale generalnie jak robisz glow down, wydaje mi się, że ludzie aż tak tego nie widzą. Chyba że nagle zmienisz siebie na gorszy, tak dużo gorszy. Nie wiem, zetniesz włosy, które do ciebie nie pasują i tak dalej, no to wtedy faktycznie ludzie to zauważą, co nie? Ale tak generalnie generalizując, to wydaje mi się, że takie uczucie, na przykład jak ja teraz mam, że się pogarszam i tak dalej, że generalnie ludzie tego aż tak nie widzą, tylko ja to widzę po prostu w sobie. To jest taka myśl, która mnie troszeczkę ratuje, bo dzięki temu tak aż się nie, nie martwię tym. Najważniejsze jest to, że jak czujesz, że jesteś kurczę w jakiejś stagnacji, to działaj. Działaj cały czas. Działaj, jakby tego nie było, jakby nie było tego przestoju. I to może być ciężkie, ale to jest test.
Dla mnie to jest tak trochę jak z miłością, że czy przestajesz kogoś kochać dlatego, że jest gorszy okres? Nie bardzo. Dlatego po prostu zachowaj tą miłość i zachowaj miłość do swoich celów i, i pasji i będzie dobrze. Analogia miłości jak dla mnie.
Zakładam sobie teraz pierścionki. Szczerze mówiąc, czuję, że chyba się znowu dzisiaj spóźnię. Ostatnio się tak spóźniam. Jakieś zajęcia i tak dalej się spóźniam. Chciałabym to zwalić, że się jeszcze nie przyzwyczaiłam do dojazdu, ale prawda jest taka, że się przyzwyczaiłam, tylko wychodzę za późno. Więc... No i dobra, i sześciopak wygląda w ten sposób, ok, ale wystarczy tylko jakiś taki mały ruch. Już nie mam, bo już nie mam. Dobra, muszę chyba zmienić stanik pod tą koszulką. Cześć, góry zazdroszczą.
Nie będę zdejmować tego stanika, po prostu założę i tak będzie zimno. Tak nie zdejmę tego swetra, bo nie wypada pokazywać brzucha. Zobowiązałam się na uczelni, że będę, że nie będę chyba łamać statutu. Nie wiem, czy tam nawet jest jakiś statut, ale że będę świecić przykładem, co nie. Na inauguracji takie coś nam kazali mówić, więc no jak już tak wyszło, to już tak wyszło. Wyciągnę sobie krzyżyk, żeby było bardziej swaggy. Jestem tak bardziej swaggy, wiadomo o co chodzi. No ej, podoba mi się, jak wyglądam tak bardzo jesieniarsko. Te włosy i w ogóle to wszystko. Podoba mi się moje włosy, bo nie muszę ich układać na żadne wałki i się i tak robiły, jakby były ułożone. Dobra godzina, mam dobry czas. Przybiłam sobie ty, tą dziurkę tutaj. Jak ktoś jest taki mądry, że chce pływać tak miesiąc po przekuciu, to nie polecam robić na pewno flata, bo... Mm, nie, ojej, dobrze, ja to teraz zauważyłam. Ej, lekki przypał, dobra. Ktoś chce robić sobie dejta, to polecam generalnie. Jest bardziej w środku, więc nim aż tak nie zahaczasz o włosy, ale ten naprawdę, on w sensie, nie że się słabo goi, no ale się słabo goi, leciała mi wczoraj z niego krew, no tak się nie powinno dziać z kolczykiem. Jak ktoś ma inne kolczyki do zrobienia, a chce i chodzić na basen, i nosić rozpuszczone włosy i tak dalej, gdzie to może zahaczać, to no nie polecam robić na pewno tego. Chyba żebym sobie zamontowała kółeczko od razu, ale kółeczka od razu chyba nie można w ogóle zamontować, więc... Mm. Poszłam do galerii zamiast na studia. Sytuacja była taka, że spóźniłabym się dwadzieścia minut na zajęcia. Trochę przypał, więc trochę głupio się aż tak długo spóźniać, więc stwierdziłam, że wywalone. Idę odebrać moją paczkę z Arkadii i jadę na Młociny do strefy coworkingowej, bo tam miałam już pojechać wcześniej po zajęciach i tak, więc jadę teraz po prostu.
I traced your name in the winter air, hoping the cold would freeze it there. A hundred lights, but none shine true. I'm chasing dreams that don't lead to you. Every heartbeat's a question mark. Every glance feels.
Test kadru i test dźwięku i test jak wygląda buziaczki. Jeszcze jeden test kadru i dźwięku. Chcę coś powiedzieć jeszcze na szybko do vloga. Że generalnie tak, ostatnio czuję, że jestem mega zabawna, w sensie przez to, że mało spędzam czasu z innymi ludźmi i jakby oni nie oceniają moich żartów, czyli tak naprawdę jest jedyna jedna osoba, która ocenia moje żarty, czyli to jestem ja, to, to ja czuję, że jestem mega zabawna. Serio. Teraz sobie idę, coś sobie gadam do siebie, normalnie i się sama z siebie śmieję. I to jest takie przyjemne uczucie. To jest najlepsze, że tak naprawdę ja tylko siebie mogę ocenić. A dla mnie to jest śmieszne. Jak ja coś powiem, co mi się wydaje śmieszne, to mnie jakby to potem śmieszy, bo mi się wydaje, tak bym tego nie mówiła, bo mnie to nie śmieszyło. I, i, i ogólnie.
I dodatkowo jeszcze co testujemy? Światło.